Panie, daj mi pragnienie, bym ukląkł na całą noc. Do ręki wziął różaniec i poczuł tajemnic moc. Królowo nieba i ziemi, przez życie poprowadź mnie. Chwalebne tajemnice w niebie oglądać chcę. Królowo nieba i ziemi, przez życie poprowadź mnie. Chwalebne tajemnice w niebie oglądać chcę. Panie, daj mi pragnienie, bym ukląkł na całą noc. Do ręki wziął różaniec i poczuł tajemnic moc. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Chryste, usłysz nas.
Chryste eleison. Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty od Ojca i Syna pochodzący,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Boży, któryś na początku świata nad wodami się unosił i uczynił je płodnymi,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, za którego natchnieniem święci mężowie Boży przemawiali,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, którego namaszczenie uczy nas